Witam wszystkich. W tym odcinku chciałbym Wam zaprezentować pakiet programistyczny Visual Studio Express 2013. Pobierzecie link do tej strony, skąd możecie go pobrać, bo tutaj macie normalną wersję Visual Studio, a Visual Studio Express 2013 jest darmowy. I tutaj macie dla różnego rodzaju aplikacji. Ja dzisiaj Wam pokażę Visual Studio Express 2013 for Windows Desktop. Tutaj macie, pobieracie wersję angielską, a tutaj macie język pobierania, że możecie sobie doinstalować po zainstalowaniu angielskiej wersji. Doinstalowujecie sobie to i macie już w wersji polskiej, widzimy tutaj. I tak wygląda te IDE, czyli środowisko do pisania programów komputerowych. Tu widzimy różnego rodzaju informacje, tak jak w poprzednich wersjach, co nowego w Windows Desktop, Visual C Sharp, Visual Basic. Tu możemy otworzyć nowy projekt, utworzyć nowy projekt, otworzyć nowy projekt, otworzyć z kontroli źródła i tak dalej. Tutaj mamy oczywiście menu, w którym mamy plik, edytuj widok, debug, debuguj zespół, czyli jeżeli mamy konto na przykład na Team Foundation Server. Team Foundation Server to jest w skrócie, jak to się mówi, taka platforma Microsoftu darmowa do 5 użytkowników, to znaczy, że możecie sobie stworzyć zespół, który ma dostęp do tej platformy i możecie pisać wspólnie programy. W jednym z następnych filmów pokażę Wam, jak to działa. Narzędzia, czyli tutaj mamy SQL, czyli możemy widzicie, możemy tworzyć nowe zapytanie i tak dalej. Tutaj możemy utworzyć nowy numer GUID, tutaj test, okno i pomoc. Jeżeli chodzi o pomoc, nacisnę pokaż pomoc, widzimy, że otwiera nam się domyślnie msdn.microsoft.com, czyli tutaj znajdziecie wszystkie informacje w języku polskim i w języku angielskim, w jaki sposób posługiwać się na przykład Visual Studio 2013. I tutaj przejdę jeszcze raz i teraz zwróćmy uwagę, jeżeli chcemy utworzyć nowy projekt, to tutaj mam domyślne szablony dla Visual Basic, pod Windows, tu mamy test, pod Visual C Sharp język, pod Visual C++ i oczywiście SQL Server, czyli projekt, który łączy się, widzimy, że projekt do tworzenia bazy danych na serwerze SQL. I tu mamy rozwiązania Visual Studio, czyli puste. To możemy oczywiście i tutaj otworzyć nowe. Tutaj mamy takie coś jak online, czyli zaraz się połączy oczywiście z serwerami firmy Microsoft i w tym momencie zobaczymy różnego rodzaju inne szablony, które są dostępne. I tutaj mamy na przykład Windows Phone Application using Catel. Tutaj mamy Visual C Sharp, więc widzicie Visual Basic.
Silverlight, więc różnego rodzaju technologie. Tu mamy przykłady. I tu macie na przykład HTTP Client, czyli pokazuje tutaj, jak używać HTTP Client Class w Windows Web HTTP Namespace to upload and download various type of content from an HTTP server. Czyli tu macie różnego rodzaju przykłady aplikacji, które możecie sobie oczywiście zainstalować i przejrzeć, jak kod wygląda. Oczywiście ja lubię język Visual C# i tutaj mam na przykład Picture Viewer tutorial, czyli przeglądarka zdjęć, jak samemu zrobić. Tutaj macie różnego rodzaju, macie wiele tych projektów. Print sample, czyli i tu macie krótki opis w języku angielskim. This sample demonstrates how apps can integrate the Windows Print Experience, czyli jak zintegrować wasz projekt z drukowaniem, tak? I tak jak mówię, dużo macie tutaj aplikacji. Jeżeli oczywiście tutaj macie zainstalowane, jeżeli chcemy utworzyć na przykład aplikację okienkową, to mamy aplikację WPF na przykład i tutaj możemy ustawić nazwę, projekt. Możemy zostawić tą, która jest domyślna, ale projekt pierwszy na przykład. Tu mamy domyślnie, gdzie lokalizacja tych projektów będzie, czyli na dysku C, w katalogu Users, u mnie Andrzej, Documents, Visual Studio 2013 Project i nazwa rozwiązania projekt 1. I tutaj naciśniemy OK. Więc nie ma, nie, jeżeli chodzi o użytkownika, user interface, czyli interfejs użytkownika, ja tutaj nie widzę znacznej różnicy między poprzednimi wersjami. Tak jak mówię, no ja lubię programować, więc tutaj Wam pokazuję te wideo na temat tego. O, teraz się ładuje tak zwany designer, czyli projektant, na którym możecie sobie upuszczać różnego rodzaju kontrolki. Jeżeli przejrzycie moją listę programowaniem, to tam zobaczycie, jak się programuje i mamy tutaj przybornik. Przybornik. Tutaj mamy wszystkie ogólne kontrolki, czyli mamy Common, WPF Controls i na przykład mamy przycisk, który możemy sobie przyciągnąć. Możemy go poruszać. Widzimy, że możemy go poruszać. Pokazują się różnego rodzaju współrzędne, gdzie on jest, możemy go obracać, czyli może być tak. Więc to jest bardzo fajne. Jakieś na przykład popularne, o, na przykład kalendarz. Więc możemy bardzo fajnie sobie zrobić coś. Obrazek możemy sobie dodać, możemy, więc no i oczywiście jak chciałbym to teraz uruchomić, to naciskam rozpocznij. Widzimy, że następuje proces kompilacji. Troszeczkę zaczekamy, tak.
I tutaj mamy oczywiście kalendarz, który jest kontrolką, tu mamy przycisk jakiś, a tutaj mamy to okienko, które tu jest, prawda, i możemy sobie projektować. Co tu? To oczywiście język XAML, który umożliwia Wam tworzenie tych, odpowiada dokładnie tym obiektom, które są tutaj. No i jeżeli chodzi o właściwości, no to tak samo jest, widzicie, można zmieniać sobie tło, więc to nie jest jakiś problem o tą kontrolkę, więc o, tutaj troszeczkę, nie wiem, czemu nie chce mi zmienić, się tak zastanawiam teraz. Oczywiście jak nacisnę View Code, to tutaj widzę kod w języku C#, czyli użycie, tak jak wiecie, namespace'ów różnego rodzaju. Tutaj mój namespace projekt 1 i główna klasa main window dla aplikacji WPF, która dziedziczy z klasy window. Więc tak wygląda tutaj aplikacja. Jeżeli chodzi, tutaj mamy eksplorator rozwiązania, tu możemy tworzyć różnego rodzaju, na przykład dodawać nowe pliki, nowe foldery. Tutaj możemy na przykład zmieniać nazwy tych, zmień nazwę, na przykład obrazki. Jak chcielibyśmy dodać obrazki, możemy sobie dodać na przykład istniejący element, więc dużo możliwości, tak jak mówię. I zamykamy. Więc tak wygląda w tym momencie. Jeszcze Wam pokażę informację o Visual, czyli to jest Microsoft Visual Studio Express, czyli wersja darmowa 2013 for Windows Desktop. Jeżeli chodzi tak na zakończenie tego odcinka, to tutaj oczywiście, to tutaj, o, jeszcze niepotrzebnie klikałem wstecz, tutaj macie oczywiście płatne Visual Studio. Tu widzimy, że Visual Studio 2013 Launch November 13, czyli za dokładnie dzisiaj jest 9, czyli 13 będzie oficjalne uruchomienie tego oprogramowania. A tutaj macie te darmowe wersje, tutaj dla aplikacji na Windows Desktop. Tu widzimy, właśnie nie wiem, musiałbym sprawdzić, czym się różni sama na Windows, Windows Desktop. Tutaj oczywiście do sieci, tutaj do pracy wielu programistów, tak, a tutaj na Windows Phone, czyli na aplikację na telefon. No i tutaj mamy bezpłatnie dla studentów, widzimy, że Visual Studio Professional 2013, więc widzicie, możecie sobie pobrać. Tutaj jeżeli chodzi o launch, to tutaj pewnie zaraz się pokażą informacje dodatkowe.
Visual Studio, czyli tu widzimy odliczanie, countdown to launch i widzimy 3 dni i nastąpi oficjalna premiera Visual Studio 2013, gdzie możecie się dowiedzieć. Te linki na tą stronę oczywiście umieszczę w dole do tego filmu. To wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia i miłego programowania. Trzymajcie się. Cześć.